Dialogi,
W połowie drogi, żeby zrozumieć,
żeby usłyszeć,
po to, żeby się spotkać.
tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi. Witamy serdecznie, Ewa Skrabacz.
I Wojciech Ziółek.
Tak się zastanawiałam, co można było usłyszeć w tym naszym ostatnim odcinku. No, być może ktoś bardziej usłyszał crash test, ktoś bardziej właśnie tęsknoty, marzenia,
Właśnie, a marzenia, mówiłaś, że marzy ci się, żeby kiedyś na wielkoczwartkowej liturgii ktoś złożył życzenia ludzkim zrozumiałym głosem.
życzenia i językiem normalnych ludzi, tak.
Otóż uprzejmie donoszę, że marzenia się spełniają, bo w ostatnią niedzielę, kiedy moi parafianie tu w Tomsku składali mi imieninowe życzenie, to co ja usłyszałem? Otóż przewodniczący Rady Parafialnej powiedział coś takiego: ojcze, bardzo dziękujemy za to, że ojciec jest do nas podobny. W Piśmie Świętym jest napisane, że Pan Jezus był do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu. A ojciec poszedł o krok dalej. <laughs>
<laughs> Bardzo ładne.
I tak ojcu powiem, że bardzo nam z tym dobrze, że nie jesteśmy sami, tylko że ojciec na tej drodze grzeszników idzie z nami. I tak sobie od razu pomyślałem, że proszę, Ewunia mówiła ostatnio o tym, że chciałaby coś takiego usłyszeć. Proszę bardzo, niniejszym uprzejmie donoszę.
Bardzo dziękuję, bo to rzeczywiście bardzo mi się podoba, w punkt trafia. A dla nas wszystkich to też takie optymistyczne, że nawet jeżeli nam się wydaje, że nasze marzenia się jeszcze nie spełniły, to może gdzieś w świecie owszem się spełniły, jak moje w Tomsku na Syberii na przykład.
Tak jest, tak jest.
Ale tak a propos właśnie tego, co słyszymy, słysząc to samo de facto, czytając to samo i tak dalej, to tak sobie pomyślałam o tym dokumencie, który w ostatnich dniach był tak głośno rozważany, kiedy internet niemalże rozgrzał się do czerwoności w kontekście tego dokumentu ogłoszonego, a właściwie który wszedł w życie 20 kwietnia, tego dokumentu Konferencji Episkopatu Polski. Ja nie będę przytaczać jego długiej nazwy, ale dotyczy on obecności.
Nie, bo jesteśmy ograniczeni czasowo też, to też tak.
Zdecydowanie. Znaczy nie tylko czasowo jesteśmy ograniczeni, <laughs> ale teraz
Proszę mówić za siebie. No.
ten czas tak zaakcentujmy, to dobrze wyjdzie. W każdym razie tytuł jest długi, a chodzi o obecność osób duchownych i nie tylko w mediach.
I można odnieść wrażenie, że oto zobaczyliśmy jakiś przerażający zestaw kneblujący, cenzorski i co tylko.
No pojawiały się takie słowa, że knebel, że bicz.
Duszenie wolnej dyskusji, jakiejkolwiek dyskusji i tak dalej.
Tak.
Tak się zastanawiam, czy to więcej mówi o samym regulaminie, zasadach i wytycznych, czy o tych, którzy ich słuchają.
No myślę, że jak wszystko, nasze wypowiedzi najwięcej mówią o nas samych, prawda? I że zacytuję tutaj Leszka Millera, z którym mogę się zgadzać czy nie zgadzać, ale za bonmoty trzeba go cenić, który kiedyś powiedział, że to nieprawda, tak się często mówi, że milczenie jest złotem. Milczenie bywa również szansą. I no, ja się bardzo dziwię temu szumowi i temu takiemu rozgrzaniu do czerwoności tym, bo przecież w jakichkolwiek warunkach, okolicznościach żyjemy, w jakiejkolwiek społeczności, to zawsze jest regulamin, konstytucja, zasady, no zawsze jest coś, prawda, co określa i co możemy powiedzieć, że ogranicza, ale to jest też coś absolutnie potrzebnego.
A no właśnie, bo możemy na to popatrzeć bardzo negatywnie, to, że to jakoś nas ogranicza i tak dalej, a można też potraktować to jako jakiś punkt odniesienia, który nam wskazuje jednak, przypomina o pewnych kwestiach, które są ważne w tym naszym byciu wspólnym.
No oczywiście, to są ramy, które określają pole działania, prawda? I myślenie dorosłego człowieka o tym, że on ma nieograniczoną wolność albo że może mieć nieograniczoną, to tutaj już tak bym się troszkę przejmował nawet, jeżeli ktoś tak myśli, żyjąc w małżeństwie, mając własną rodzinę, czy jeżeli tak myśli, no to znaczy się tak, albo sobie jeszcze nie zdaje sprawy z tego, albo nie dorósł, albo bardzo
W rodzinie. Mhm. Znaczy chodzi tu o jakąkolwiek wspólnotę. Mhm.
jakąkolwiek wspólnotę, bo przecież właśnie to są ramy, które określają pole działania, ale potem nikt nie odbiera wolności i co więcej, wolność polega na tym, że to ja sam muszę decydować. Raz wybrawszy, codziennie wybierać muszę, prawda? No więc nie chcę tutaj wielkich słów używać, ale to przecież no tak jest. No,
Mało tego, w gruncie rzeczy ten dokument, który wszedł w życie, jak już chyba wspomniałam, 20 kwietnia, w większości zawiera zapisy, które już były w dokumencie z 2005 roku. Z oczywistych względów ten zawiera nowe odniesienia do przestrzeni internetowej, mediów społecznościowych, bo w tym 2005 roku tośmy jeszcze o Twitterze, Instagramie i TikToku to nie słyszeli, a zatem trzeba to jakoś update'ować.
no więc właśnie. No tak, no i tak było zawsze. Pojawiły się samochody, no to pojawiły się również zasady dotyczące używania samochodów. To jest coś bardzo oczywistego. I znowu tego dokumentu nikt ci nie każe na klęczkach czytać ani przyjmować. Nie przypominam sobie, żeby ten poprzedni dokument, o którym wspomniałaś, owocował tym, że oto co i rusz, co tydzień toczył się jakiś proces przeciwko komuś, kto wystąpił w telewizji, w gazecie, czy gdzieś tam bez pozwolenia przełożonego. Nie tyle jest ważne, czy z pozwoleniem, czy bez pozwolenia, tylko co on tam powiedział. Bo jeżeli mówił rzeczy, które rzeczywiście budują, które służą temu, co jest istotą misji danego zakonu, kościoła i chrześcijaństwa, to przecież nikt się nie czepi. Ale ramy są po to, że jeśli ktoś zaczyna używać mediów do tego, żeby niszczyć to, co jest istotą, albo żeby burzyć, przypominam to, co papież Franciszek często mówi, że mieszanie, niszczenie, dzielenie to jest ulubiona taktyka diabła. No to, że trzeba przypomnieć komuś takiemu, że gość, wiesz co, zobacz, no już nie tylko, że po bandzie, ale za bandą jesteś, prawda? No.
No właśnie, ja przepraszam za tę dosadność, ale powiem, że ten rozhisteryzowany tłum komentatorów, może nie taki tłum, ale ta grupa komentatorów, raczy zapominać o tej praktyce ostatnich lat. No bo właśnie, tak jak powiedziałeś, nie ma stowarzyszeń zakneblowanych przez Kościół, tłumów tych, którzy zostali pokrzywdzeni właśnie takim cenzorskim zapędem. Oczywiście, bo tutaj się pojawia nieżyciowych biskupów, którzy chcą uciszyć w ten sposób, a w każdym razie będą mogli uciszać tych, którzy są bardziej znani od nich, bardziej lubiani, a niejednokrotnie też mądrzejsi.
Tak.
No, jak zawsze gratuluję pokory.
A w podtekście, bo w podtekście jest to, że na przykład takich jak ja, bo ja jestem bardzo lubiany, bo ja jestem bardzo znany. No więc
I okej, na pewno wielu z tych, których się oburzyło, jest znanych, lubianych, ma swoich fanów, a może i nawet wyznawców. Tylko jakby nie o to tutaj chodzi.
zupełnie nie o to, bo to, że są ramy, to co powiedziałem, nie zwalnia cię z myślenia. Co więcej, nakłada na ciebie obowiązek rozeznawania, bo to zawsze ty musisz zdecydować, co będzie lepsze. Mówię to jako jezuita. Zawsze mówiono nam, że nasze konstytucje zostały napisane, Ignacy ze łzami w oczach je pisał, po czym, kiedy już to wszystko skończył, to napisał o tym, że konstytucje nie obowiązują pod grzechem, bo to ma być twoja wolna odpowiedź, prawda?
I jak refren powtarza się w różnych dokumentach tekst, o ile przełożony nie uzna w Panu inaczej. To ty sam musisz widzieć, czy w tych okolicznościach czasu, miejsca i przyrody akurat to będzie najlepsze. Ignacy pisał listy naszym misjonarzom, co mają robić, ale zawsze dodawał, chyba że będąc na miejscu uznacie, że lepiej będzie inaczej.
Choć jest to nieco odmienne, to co mówisz, od tego, co nam funduje episkopat czy poszczególni biskupi za każdym razem, kiedy rozważamy post piątkowy i słyszymy, że ta diecezja jest zwolniona, w tej nie i tak dalej. I jesteśmy trochę sprowadzeni do tego poziomu, że trzeba było sprawdzać właśnie granice województw, czy ja jestem jeszcze po tej stronie, że mogę zjeść mięsko, czy nie mogę. No bo to jest takie, to mi się kojarzy właśnie z niewychowywaniem do wolności.
No tak, no, <laughs> dotknęłaś punktu, który jest dla mnie tam, często o tym mówiłem, pisałem, wypowiadałem się.
Znaczy chodzi mi tylko o to, żeby zasygnalizować, że miewamy takie tendencje w Kościele też.
Tak, ale z drugiej strony, ale tak, ale przecież mówiłem, że tak nie będę robił.
Mhm.
Mówiłem, że nie będę zachowywał postu i nikt mi żadnej krzywdy nie zrobił, prawda?
Nie trafił Ziółek na listę kaznodziejów zakazanych.
Tak jest. I zresztą takie mówienie o tym, że właśnie, że tu mnie próbują kneblować, ma rację ksiądz Węgrzyniak, mówiąc, że w żadnej innej organizacji nie ma tyle wolności, co w Kościele, prawda?
<laughs>
Wszyscy ci rozdzierający szaty nad tym, jak to Kościół knebluje, pracują, wielu z nich pracuje w korporacjach, gdzie spróbowaliby tylko, ja już nie mówię o krytyce, ale jakiekolwiek odchylenie od linii głównej tej korporacji, to już jest karane i to w sensie dosłownym. A w Kościele, a już w towarzystwie, przepraszam, że tak powiem, że się tak pochwalę, no ale narzekanie na brak wolności w towarzystwie, my mamy, jezuici, często tak mówimy, jeżeli nie chcemy o kimś wprost powiedzieć, żeby nie ujawniać jego personaliów, to mówimy, jeden z naszych, nazwiska nie pamiętam.
Sprytne i wygodne. <laughs>
No więc ja chciałem opowiedzieć taką historię, że jeden z naszych, nazwiska nie pamiętam, właśnie wystąpił był z towarzystwa, zostawił nas, mówiąc, że brakuje mu wolności w towarzystwie. I dosyć szybko się okazało, że rzeczywiście brakowało mu tej wolności, tylko że wolność miała konkretną twarz, konkretny kolor oczu, konkretny kolor włosów. No tak, tylko że o wiele łatwiej jest robić siebie męczennika wolności i opowiadać o tym, jak to, a już gdzie jak gdzie, ale narzekanie na brak wolności w towarzystwie to jest jakby ktoś spacerując po Himalajach mówił, że muszę się wybrać w góry, bo dawno nie byłem i tak bardzo mi tego brakuje. No.
Ładne porównanie. I tak sobie myślę, że okej, nie zamykamy żadnej dyskusji, nie mówimy w ten sposób nikomu, że nie wolno się zgadzać czy nie zgadzać i polemizować.
Tak.
Zawsze. Ale tak myślę, że z zachowaniem wszelkich proporcji. A mam wrażenie, że w tych ostatnich dniach tych proporcji właśnie tak zwyczajnie zabrakło.
Więc żeby nam tych proporcji nie brakło, to tu nikogo nie potępiamy, nikogo nadmiernie nie chwalimy, nawet siebie.
Wyjątkowo.
Wyjątkowo właśnie dzisiaj. Tylko mówimy, żeby się spotkać gdzieś tak po środku, bo co by nie mówić, to cenne są przecież
Dialogi.
w połowie drogi.